Witam serdecznie widzów na kanale Boska Cząstka. Dzisiaj mamy gościa, którego już znacie z wcześniejszych naszych rozmów i zapewne także z jej kanału. Jest to Lenka.
Vegan Gym Girl już teraz.
Tak, tak, pod nową nazwą już w tej chwili funkcjonujesz, yy, zmieniłaś nazwę, ale myślę, że widzowie zostali i nikt nie ma problemu z odnalezieniem ciebie. Dzisiaj mamy rozmowę na kilka bardzo trudnych tematów, <laughs> bardzo, mamy bardzo ambitny plan, nie wiem, ile nam się z tego planu uda zrealizować, nawet wręcz zakładam, że być może część tylko z tych tematów dzisiaj zrealizujemy, być może ta rozmowa zostanie rozłożona nawet na dwa co najmniej spotkania. Tematy, jakie sobie zaplanowałyśmy, to jest między innymi, czy weganie muszą mieć takie poglądy prośrodowiskowe, proekologiczne. Chcielibyśmy ustalić, jak się ma weganizm do ekologii. Co nas łączy, co nas różni, a co jest wręcz w sprzeczności. Na pewno zahaczymy o takie tematy jak podejście deontologiczne, konsekwencjonalizm, utylitaryzm, gdyż to się jakoś tak też łączy, prawda? Szukając tego, co jest dobre, co jest słuszne. Oczywiście różne osoby mają różne drogi dochodzenia i są tutaj też ogromne rozbieżności wewnątrz samego środowiska wegan. I my tutaj będziemy rozmawiały tak luźno, generalnie będziemy wyrażały nasze poglądy.
Tak. Mm.
Również zamierzamy zahaczyć o takie tematy jak antynatalizm i efilizm, tak?
Efilizm. Tak, ponieważ ja będę mówić głównie z perspektywy efilistycznej, ponieważ jestem efilistką. Mm, zaraz wyjaśnimy, co to znaczy. Moim zdaniem jakoś te, te moje poglądy bardziej wynikają z jakichś moich o, o własnych poglądów moralnych, typu właśnie efilizm, czy no generalnie to, że jestem przeciwko krzywdzeniu zwierząt, przeciwko cierpieniu, a niekoniecznie, nie, nie, nie zawsze to jest dlatego, tak się wiąże ściśle z weganizmem, tak? Więc ja, ja tutaj bym nie chciała, żeby ktoś utożsamiał weganizm z efilizmem, ponieważ efiliści to jest jednak bardzo mała mniejszość wśród wegan.
Mhm.
Tak chciałam to rozjaśnić.
Bardzo fajnie, że to też wyjaśniasz, bo wydaje mi się, że zawsze musimy to podkreślać, że my jako weganie nie jesteśmy jednolitą grupą, mamy bardzo odmienne poglądy na wiele tematów, chociażby tak jak w tej chwili wymieniłaś na kwestię wartości życia. Możemy się różnić bardzo, więc dlatego chcemy, żeby ludzie byli świadomi, że nie wolno nas wrzucać do jakiegoś jednego worka. Nas łączy tylko jedno, sprzeciw wobec chamskiej, bezsensownej krzywdy. To nas łączy, prawda? A tak poza tym jesteśmy bardzo różnymi ludźmi o bardzo różnych poglądach. Wydaje mi się, że skoro już zaczęłaś ten temat, to może wyjaśnij, czym jest efilizm, czym jest antynatalizm, jak się ma jedno do drugiego.
No, antynatalizm jest coraz bardziej popularny, tak mi się wydaje.
Jest to generalnie przypisywanie negatywnej wartości narodzinom ludzkim. No, tak się to rozumie, że antynatalizm to jest właśnie sprzeciw wobec prokreacji ludzi. No jest to popularna postawa ostatnio w związku głównie z, z nieciekawą sytuacją i nieciekawymi prognozami na, na stan tego świata. Ludzie często więc takie refleksje mają, że może lepiej nie sprowadzać ludzi na ten świat. No generalnie efilizm jest jakby krokiem dalej. Efiliści mówią, skoro jesteśmy przeciwko temu, żeby ludzi powoływać do życia, to dlaczego nie powiedzieć tego względem wszystkich istot czujących? Tak więc efilizm pochodzi od, od słowa life, o, o, od tyłu pisanego, life efil, i właśnie jest poglądem postulującym likwidację, czy no, zaprzestanie rozmnażania wszelkiego życia czującego na, na tej ziemi. No moim zdaniem powinno to być rozszerzone na, na wszystkie, wszelkie życie, ponieważ no, zawsze te istoty nieczujące też mogą ewoluować w kierunku czujących. No nie wiem, czy, czy jeszcze coś powiedzieć na, na temat generalnie motywacji, jaka stoi za tym, ponieważ no, no wiem, że na pewno to jest szokujące dla wielu osób, które pierwszy raz o tym słyszą. I już tam, już tak mi się wydaje, już, już, już są ludzie podekscytowani, że o, mamy dowód, weganizm to satanizm, weganie chcą wymordować wszystko.
Że są przeciwni życiu, tak? Właśnie my musimy to podkreślić, że każdy z nas ma swoje indywidualne y, poglądy, indywidualną swoją historię, indywidualne przemyślenia. Efilizm nie wynika z weganizmu, chyba nie został nawet stworzony ani wymyślony przez wegan, prawda? Nie wiem, od kiedy ten pogląd w ogóle się kształtuje, no ale w każdym razie no na pewno nie wynika z weganizmu, prawda?
Mm. Nie, efilizm jakby no, tak samo jak i antynatalizm bierze się z takich pobudek mocno mm, empatycznych, nie? Um, Altruistycznych można by powiedzieć. Y, takiej wrażliwości na cierpienie i no, zauważyłam, że praktycznie większość, akurat praktycznie większość efilistów jest weganami.
Mhm. Aha, czyli bardziej efiliści są weganami niż weganie są efilistami.
Tak. Natomiast no właśnie to, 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 to nie działa w drugą stronę, ponieważ no jednak kiedy ja, kiedy ja mówię moim znajomym weganom, że ja, ja mam takie poglądy, żebym chciała, no żeby nie ciągnąć tego całego życia na, na, na tej planecie, no to oni tak patrzą na mnie, że jestem jakaś, jakaś chyba świrnięta.
To znaczy częściowo, częściowo jesteśmy efilistami wszyscy, bo na pewno wszyscy chcielibyśmy zaprzestania rozmnażania tych gatunków, które są już na starcie przeznaczone na Po prostu życie w koszmarze, w piekle. Wszyscy opowiadamy się przeciwko rozmnażaniu kurczaków, świń, yy, krów na cele, na cele eksploatacji. Także no, pod tym względem na pewno wszyscy jesteśmy efilistami, no ale później to już indywidualnie, prawda? Troszeczkę też nasze drogi się rozchodzą, jeżeli chodzi o ekologię, która dba o zachowanie ciągłości gatunków, wszystkich gatunków, prawda? Więc można powiedzieć, że tutaj efilizm jest w dużej sprzeczności z ekologią, prawda? Która dąży do konserwacji życia i to we wszystkich formach. I wydaje mi się, że tutaj już wielu wegan, nawet nie efilistów, tak jak na przykład ja, jednak tutaj bym była bardzo mało entuzjastyczna, jeżeli chodzi o podtrzymywanie każdej formy życia, każdego gatunku i w ogóle myślenie kategoriami gatunków.
No to właśnie jest...
Ale być może na razie za szybko wychodzę z tym tematem, być może coś powinnaś, coś jeszcze chciałabyś powiedzieć na temat tego efilizmu.
No generalnie i zarówno antynatalizm tylko w stosunku do ludzi, jak i efilizm, no biorą się właśnie z, ze stwierdzenia, że każde życie wiąże się z cierpieniem, co jest po prostu no, faktem w obecnej rzeczywistości, w której żyjemy. I w sytuacji takiej, gdybyśmy mogli na przykład kamienie, czyli istoty, no, no nawet, nawet nie, nie istoty, tylko po prostu przedmioty, moglibyśmy nagle je ożywić, żeby one były istotami czującymi, żeby mogły odczuwać tam jakąś radość, ale też na przykład mieć potrzeby takie jak potrzeba picia, jedzenia, zachowania innych funkcji życiowych, możliwość odczuwania bólu i, i, i by, by finalnie też umierały, zwykle no, w bolesnych okolicznościach, to byśmy, no ja, ja na pewno i myślę wiele osób by może, tak się może zastanowiło, że w sumie no, czy to jest taka gra warta świeczki, żeby, żeby to jakby wyjmować je z takiego stanu nieistnienia, gdzie one jakby nie mówią, że tak, my, my chcemy bardzo zaistnieć, czuć tę całą radość życia i, i to całe cierpienie.
Mhm.
No nie, one mają to wszystko jakby no gdzieś, bo nie istnieją. Więc czy jest, czy jest sens, żeby je wyjmować z tego stanu nieistnienia i, i takie do tak poważnych konsekwencji doprowadzać? I tak samo zarówno kiedy zwierzęta się, zwierzęta się rozmnażają, jak i ludzie, no, ludzie, czyli też zwierzęta, zwierzęta ludzkie się rozmnażają, no to no, wyjmują te wszystkie swoje potomstwo z tego stanu nieistnienia do, do stanu istnienia, gdzie już różnie bywa i ryzyko sporego cierpienia jest spore.
Mhm.
A, a, a efiliści szczególnie kładą nacisk właśnie na te cierpienie w dzikiej naturze, gdzie już jakby no, o ile nataliści, czyli ludzie właśnie, którzy popierają prokreację ludzką, mówią, że przecież życie potrafi być piękne i tak dalej, nie, nie musi wcale być tyle cierpienia. Tak w przypadku dzikich zwierząt, no to już no, praktycznie każde takie dzikie zwierzę w swoim życiu cierpi i to mocno, nie? Bo one nie mają żadnej, żadnej medycyny, żadnej pomocy. Większość z nich w ogóle umiera w bardzo młodym wieku, tak więc no, to jest wielka tragedia.
Powiedziałeś coś ciekawego, że gdyby kamienie, gdybyśmy kamieniom dali możliwość zaistnienia, czy chciałyby zaistnieć. Ja myślę, że za mało mówi się o odpowiedzialności moralnej ludzi, którzy powołują do życia kurczaki, świnie. Nie mówi się w ogóle o odpowiedzialności moralnej, bo wszyscy na ogół rozważają, że one nie miały nic, dzięki człowiekowi mają coś, zaistniały. To człowiek je tutaj sprowadził, to człowiek je karmi, więc tak jakby ma, ma wszelkie prawa. Co gorsza, wśród osób wierzących spotykamy się z opinią, że oczywiście, że Bóg ma prawo nam dać je na pokarm, no bo przecież to On je stworzył, On dał im życie. I teraz pytanie, czy one nie miały nic? Czy, czy nieistnienie jest niczym? Bo czy, żeby coś mieć, czy trzeba mieć obiekt fizyczny? Możemy powiedzieć, że one miały święty spokój. Możemy mnożyć, jak wiele mają potencjalne byty, które nie zaistniały. Mają spokój, mają bezpieczeństwo. Możemy nawet powiedzieć, że niemalże błogość mają, prawda? Mają wolność od zmartwień, wolność od trosk, wolność od zagrożeń, wolność od bycia zniewolonym, wolność od bycia wykorzystywanym, wolność od bycia torturowanym. Może się za chwilę okazać, że ci niepowołani przez nikogo do życia mają setki dóbr, z których są grabieni w momencie, kiedy ktoś lekkomyślnie do tego życia je powołuje. Bardzo mało się mówi o odpowiedzialności moralnej za fakt powołania do życia, ponieważ właśnie to rozmnażanie, prokreacje są tak, można powiedzieć, niemalże gloryfikowane powszechnie, prawda, przez natalistów, bo z jednej strony gloryfikowana jest prokreacja ludzka, jest nawet nagradzana jakimiś programami państwowymi, że tak jakby należy, należy. Religie też bardzo promują prokreację i gloryfikują prokreację do tego stopnia, że właśnie brakiem prokreacji uzasadniają prześladowania osób homoseksualnych i w duchu tego, tej gloryfikacji prokreacji zupełnie lekko się przechodzi także do rozmnażania innych gatunków, które tutaj sprowadzamy. Tak jakby, a mamy prawo, no bo chcemy jeść, lubimy mięsko, więc wiele osób uważa, że to nas już, to nas już uprawnia do tego, aby rozmnażać innych. Więc fajnie, że to powiedziałaś, że że to życie samo w sobie niekoniecznie jest taką wartością, wartością wystarczającą, żeby w ogóle zaistnieć i żeby kogoś tutaj sprowadzać. Okej. I mówiłaś o, też o, oczywiście o tej przyrodzie dzikiej. Fajnie, że ten temat został poruszony. Nie sądzę, <laughs> abyśmy dzisiaj były w stanie go wyczerpać, ale on musi być poruszany, ponieważ y, przyroda jest znowu, jest kolejnym y, takim archetypem, nie wiem, macierzyństwa. Kojarzymy, bardzo, bardzo mamy dziwne skojarzenia z przyrodą. Mówimy matka przyroda, matka natura, tak jakby przyroda, natura były czymś takimi, takimi duchami opiekuńczymi, opiekuńczymi, tak jakby to było tak cudowne żyć na łonie natury, tak jakby przyroda była w ogóle warta tego, aby ją konserwować. Podczas jest tak, jak powiedziałaś, dla zwierząt dzikich życie to jest pasmo nieszczęść, życie w stałym zagrożeniu. Te zwierzęta przecież one się ciągle boją, prawda? One ciągle się boją i ciągle spotyka zagrożenia, choroby, z którymi sami sobie, same sobie nie są w stanie poradzić. No nie mówiąc, że większość osobników w ogóle nie dożywa dorosłości. W naturze, w przyrodzie większość osobników ginie krótko po urodzeniu, czy w jakimś tam wczesnym etapie rozwoju, czyli mało który osobnik w ogóle dożywa dorosłości. I tak, jest wiele gatunków, których w ogóle strategia przetrwania, zachowania gatunku polega na tym, że po prostu rozmnażają się masowo, prawda? Rozmnażają się masowo po to, aby jakiś tam jeden procent z nich przetrwał i, i dalej prokreował. I pytanie, czy w ogóle warto takie gatunki podtrzymywać? Takie są gatunki po prostu no, tak bezbronne, że jedyną ich bronią i strategią jest rozmnażać się masowo. I no właśnie, to, czy to jest moralne na przykład walczyć o zachowanie takich gatunków?
No generalnie ja jeszcze do niedawna byłam zagorzałą zwolenniczką ekologii, czy też można trafniej powiedzieć, no, ochrony środowiska. Pomimo tego, że już, już bardzo dawno temu wyzbyłam się kultu natury jako czegoś, co jest wspaniałe. No, myślę, że wszyscy weganie są świadomi, że w naturze nie, nie ma jakichś y, cudów, no nie, nie jest to nic fajnego, y, kiedy zwierzęta siebie zjadają y, żywcem często, ale no, problem jest taki, że po prostu niszczenie środowiska wiąże się z dużym cierpieniem i to jest problematyczna etycznie kwestia.
Jak i również no, kiedy na przykład no, niszczymy środowisko, czyli na przykład no, zatruwamy wodę, no, no to pośrednio zabijamy te zwierzęta, które w tej wodzie żyją. Też wśród efilistów jest taka no, debata, czy, czy, to, czy, czy to, że obecnie mamy katastrofę klimatyczną, jest dobre czy złe, ponieważ no, wiele efilistów jednak podkreśla, że to jest no, duże cierpienie dla ludzi, chociażby no, tak jak teraz jakieś są powodzie już na wielką skalę, już, już teraz, tak?
Mhm.
Już teraz ludzie cierpią z powodu katastrofy klimatycznej, no jakieś zwierzęta też no, mają, no tam zmieniają się te habitaty, gdzieś tam jest pustynnienie i tak dalej. Natomiast no, druga część mówi, że to jest jedyna szansa, żeby właśnie chociażby zmniejszyć tę liczbę zwierząt. Bo to jest oczywiste, że nawet jeżeli tutaj będzie na Ziemi totalny Armagedon, to nie wybije to całego życia na Ziemi.
Mhm.
Być może, być może ludzie zostaną zgładzeni, ale no, nawet to jest wątpliwe. Natomiast niektórzy właśnie efiliści, którzy identyfikują się jako po angielsku anti-environmentalists, czyli no, osoby...
Mhm. Przeciw środowiskowi, tak?
Tak, tak. No to oni mówią, że, że nawet jeżeli to nie jest idealne rozwiązanie, to to jest jedyne jakiekolwiek możliwe rozwiązanie do wprowadzenia i, i oni to uważają za naszą szansę do uwolnienia się od tego cierpienia, jako szansę dla wszystkich istot, nie? Żeby się uwolnić od tego cierpienia, no, no przynajmniej no, na jakąś tam sporą skalę. Nie będzie to ten czerwony guziczek przysłowiowy, czyli bo jest takie słynne pytanie, czy, czy jeśli byłby ten jeden czerwony guziczek, który można wcisnąć i w jednej sekundzie zlikwidować całe życie na Ziemi, to czy, czy byś go wcisnęła, czy nie? No i oczywiście no, efiliści zwykle mówią, że, że tak. Chociaż to oczywiście byłoby jakby złamanie praw, byłoby to po prostu morderstwo, tak, pośrednie, ale no uznaje się to za, za tak jakby gładkie wyjście z tej sytuacji, że uznaje się to za pożądany tok wydarzeń, żeby tak w jednej sekundzie całe życie zniknęło. No ale oczywiście to jest tylko eksperyment myślowy i są, są toczone jakieś tam różne debaty, co, moż, co można zrobić, żeby to życie na Ziemi zlikwidować. No, dla mnie wymarzonym scenariuszem byłoby, żeby na przykład wszyscy się stali bezpłodni, ponieważ to by było jakby wyjście z tej sytuacji z najmniejszym złamaniem praw zwierząt i innych istot, ludzi, tak, zwierząt ludzkich.
Mhm, tak.
Natomiast no, o ile jeszcze może jest to możliwe, żeby jakąś bakterię czy tam wirusa stworzyć, który by ludzi ubezpłodnił, tak, i by, to, i by ta zaraza się rozniosła po świecie, tak, no wszystkie gatunki, no jest to niewykonalne, tak, żeby w ten sposób wszystkim gatunkom odebrać płodność. Tak więc no, jedynym jakimkolwiek rozwiązaniem, które jakkolwiek jest możliwe, żeby wprowadzić je w życie, to jest właśnie ten ruch antyśrodowiskowy. I właśnie osoby z tego ruchu mówią, że tak, że to jest dobrze, że gatunki giną, tak? Sama, sama śmierć zwierząt, nie chodzi tutaj o zabijanie zwierząt, tak, że, że, że ktoś wyjdzie do lasu jak, jak jakiś myśliwy i będzie tam strzelał do tych zwierząt. Nie, to jest, to jest jakby gra nie, nie warta świeczki według tych osób z tego ruchu antyśrodowiskowego. Myśliwi zabijają zwierzęta i rzadko kiedy to się, to się kończy wyginięciem danego, danego gatunku. Mniej, mniej żyjących zwierząt, czyli no załóżmy, no tam ileś zwierząt zginie, mniej ich jest, to mają mniejszą konkurencję o jedzenie, o inne zasoby i populacja się,
A wtedy tak, to łatwiej im rozmnażać, tak.
populacja się, się, się odradza. A, a naw, nawet w sumie, jeżeli nawet w ten sposób jakiś jeden gatunek zostanie wyeliminowany, no, no to też tu nie chodzi o to, żeby jeden, jeden gatunek zniknął, a zamiast tego drugi się, się, się podwoił, tak, w liczebności. Tak więc tym osobom z tego ruchu chodzi o to, żeby zniwelować te wszystkie zasoby, tak, żeby nie było tych zasobów, które umożliwiają życiu.
Warunków do rozwoju tych wszystkich gatunków, całych ekosystemów.
Tak,
Tu chodzi o likwidację całych ekosystemów.
tak, tak.
I w tym momencie przerwiemy pierwszą część tej naszej rozmowy. Wkrótce wracam z ciągiem dalszym, a ponieważ padło wiele zmuszających do myślenia, prowokacyjnych wręcz słów, liczę na ożywioną dyskusję w sekcji komentarzy. Oczywiście, żeby nie było żadnych wątpliwości, powód, dla którego przerywam rozmowę, jest ten sam, co zawsze, mianowicie taki, że absolutna większość widzów nie lubi długich filmików. Mało kto zostaje do końca w przypadku długich debat. Dlatego dzisiaj już dziękuję Tobie bardzo za uwagę. Do zobaczenia i do usłyszenia wkrótce.